Za drogie mieszkania i domy? Dlaczego tak się dzieje? Klucz do tanich nieruchomości jest w rządzie. Dlaczego?
Dlaczego?
Za każdym razem, gdy tłumaczę deweloperom nowości, które wprowadza nowa ustawa deweloperska, słychać ciężkie wzdychanie. I nie można się dziwić, bo obecne regulacje powodują, że za budowę nowych domów i mieszkań będą się brać tylko najbardziej zorganizowani i zdeterminowani, czyli duże firmy deweloperskie. I takie same surowe wymagania stawiane są zarówno wobec największych firm, jak i względem stawiających bliźniaki. Tym samym podaż nie będzie tak duża, jak mogłaby być i to przełoży się na ceny. Jedynym sposobem, aby ceny nie rosły absurdalnie w kosmos, jest zwiększenie podaży, a środkiem do tego prowadzącym jest poluzowanie regulacji prawnych, żeby budowanie domów nie było w końcu drogą przez mękę. Ale no, nasi politycy uważają inaczej, że im więcej prawnych obciążeń, tym jest fajniej. Trzymajmy więc kciuki, że planowane zmiany przepisów i deregulacje nie są tylko kolejnymi obietnicami bez pokrycia.